W tym odcinku kolejny raz zagram na boxpvp na naszym serwerze n1mc.pl. Będzie się naprawdę działo, więc oglądajcie do końca. Witam was, dzisiaj jesteśmy na boxpvp. Dawno nie było boxpvp, a wy pisaliście w komentarzach, że chcecie boxpvp, że więcej boxpvp, gdzie jest boxpvp, czemu żeś mi przebiegł? No. <laughs> A więc, dzisiaj mamy boxpvp, kolejny odcinek. Jak widzicie, mamy 244 tysiące. Troszkę nam rzeczy poschodziło. Cały czas wystawiam na sprzedaż rzeczy, które tam gdzieś kupuję przy okazji. Jakieś tanie, staram się wystawiać to troszeczkę drożej. Powiem tak, biznes na początku szedł git, szło wszystko zajebiście, wszystko schodziło, a teraz jakoś to tak idzie, idzie, bo idzie, mamy 244 tysiące, no nie źle. Ale w międzyczasie nie było takiego, tak powiem, opierania. Troszeczkę porobiliśmy rzeczy i zrobiliśmy na przykład, kopaliśmy troszeczkę sobie złotych monet, które dzisiaj wymienimy i doczekacie się wreszcie, kupimy oto tą rzecz, elytrę, fajerwerki, czy też złote jabłka. Dzisiaj będzie odcinek pełen emocji. Dzisiaj zakupy wam zrobię, będzie zajebiście. Pierw co zróbmy sobie elytrę, pyk, kupmy sobie dwie, jakby jedna się gdzieś dupła, tam gdzieś się <clears throat> wyrąbała. Kupmy sobie troszkę tych jabłek, weźmy sobie tutaj. Teraz, gdzie ja zdobędę Uzagasta? Mogę tu mi kupić? Musimy pokminić, czekaj, to mam gdzieś pewnie dropi skądś. To będziesz ją zabijając graczy. Czy ktoś może wystawia? Czy ktoś ją może wystawia? Błagam was, panowie i panie. Mam nadzieję, że ktoś ją wystawia. O, jest, dobra. Nie, ktoś po prostu tak nazwał to Uzagasta, czekajcie. Nie, mam nadzieję, że tak się nazywa po prostu Uzagasta. Ja to normalnie mogę wymienić, czekajcie, czy ktoś mnie... Śmieszku! Który żeś to zrobił? Jesteś okrutny. <laughs> Tak się nie robi. Nie no. <laughs> To jest brutalne zachowanie z twojej strony. Ja mówię, ty co tak tanio? No o co tu chodzi? No i teraz mam odpowiedź. Zarąbiście, kupmy ten totem wtedy. Chyba to co odkładamy te rzeczy. To co odkładamy. Czy ja chcę iść z tym kilofem? Czy ja chcę iść z tym kilofem? Ale czy ja chcę iść z tym kilofem? <laughs> I don't know, I don't know. A w ogóle mamy klucze, czekajcie, otworzymy klucze. Dobra, zwykła. I co dropnie? Okej. Dobra, let's go. Let's go. O! Uuu, yeah! Mamy wysuszony wodorost. Czyli zarobiliśmy w tym momencie ile? 25 koła poniekąd zaoszczędziliśmy. Ty, S? Dawaj to. Błagam was, moi mili. Ja, kurna, nie chcę zginąć. Dobra. Dzida, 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 dzida. To się zaczęło. Let's go. O! Diamentowy, chodź tu. Mój pierwszy kill, mój pierwszy kill. Najsik, dobrze, dobrze, kozacik. To się chyba jest opłacalne z tego, co mi się wydaje. Chyba, nie wiem. Jeszcze na strefie PvP tak nie kopałem za dużo. O, jakie dwa ziomeczki! Jeden jest drugim! Witam panowie, co wy tu się tak chowaliście?
Mamy tutaj coś, co jest cenne, ty. Dawaj to. Pa, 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 co się czai, ty. Bo ci bombę. Jak mi tylko postawisz tego, to nie ręczę. Nie ręczę. Tylko mi postaw, nie stawiaj mi pajęczyny. Cwaniaczku. Nie no, jesteś łamany. No pal gumę. Nie no, jesteście... Nie no, jesteście okropni. Nie no. O, dajcie spokój mi. Dobra, jest z wami. Gramy jakichś ziomków. O, kumpel, kumpel. To jest kumpel z podstawówki mój. No jesteś kurna. O, się zaraz denerwuję. 1000 rankingu musimy chociaż bić, ty. Dobra, S. To mi nabija na ranking, czy nie? Błagam. 1000 rankingu, żeby chociaż wyrównać, być tym, gdzie zacząłem kiedyś. Fajnie by było, ty, bo mi się powoli kończą te fajerwerki, ty, nie fajnie. Dobra, ale PvP mamy poniekąd odbombione. Ale jak mamy jeszcze tyle tych monet, to jesteśmy na itemie Achillesa. Wodorosty, dobra. Jak stworzyć sobie wodorościka? To jest pytanie. Oko kresu. A ja to wystawiam, dobra, więc nawet mam, powinienem mieć tego dużo, ty. Co to się nawet nie muszę chyba nawet martwić, wydaje mi się. To ja bym wymienił sobie na Hefajstosa. Tylko ja mam tutaj naprawione. Czekajcie, ja bym musiał iść po expić zaraz. To idę sobie po expić i zaraz się widzimy, jak sobie naprawię seciki troszeczkę. Dobra, mamy sobie wszystko naprawione, cały secik. I teraz wymieniamy sobie go na Hefajstosa. Dobra, cyk. Jedna rzecz. Klaty jeszcze... A mogę teraz tak wymienić, szczerze mówiąc. To mamy i mieczyk. I to nam daje... Ty, kolejny protection, to zarąbiście. Dobra, mamy więcej teraz protectiona. I teraz to po kolejne jest na Ateny. 3 wodorosty na każdą rzecz. Potrzebuję 12 wodorostów. No ja pierdzielę. Nie, 12? 15, what the shit. Znajdźmy mieczyk, że jak ktoś będzie mi fikał, to ja mu lepę sprzedam. On się obkręci 10 razy i się wyrąbie, co nie? I to jest plan. <laughs> To jest giga plan. Dobra, bierzemy ten mieczyk. Item chyba. Stasiek, jak mnie w chuja zrobisz, to będzie jakiś ciulowy i zainwestowałem teraz tyle hajsu, to mnie powali. Dobra, mamy. Hej, ty, powoli się zbroimy, że tak powiem. A co teraz na przykład będzie potrzebne mi, żeby wymienić go na kolejny itemek, czyli mamy item Heba, to teraz item Tezeusza. Ja pierdzielę, ty. O ja dupia, o ja dupia. Drogie ziemniaki? Ty, tanie ziemniaki. Tanie ziemniaki! Ile tych ziemniaków potrzeba? A na Heraklesa? Ty! Ej! Panowie, panowie i panie! No co ty gadasz? No co, ja po śląsku gadam, co ze mną jest nie tak? Już mnie dzisiaj odkleja, dzisiaj jest giga odkleja hozota. Ile chcę tego kupić? Tam było chyba 10 potrzebne, co nie? Ile to mi wyjdzie? O kurna, o panie, o panie! 50 klocków? No dobra, trujący ziemniak, kup! Bierzemy wodorościk jeszcze, daj mi go. Mogę taki nienaprawiony, czy ja muszę naprawiony panu dać? Ty, a kopa ty żeś dostał kiedyś takiego porządnego? Cholero jedna ty. Muszę iść pokopać jeszcze? No dobra, dobra, szybko nabijemy level. Wtedy w nocy, jak będzie troszkę mniej osób, to może na strefę PvP się wreszcie wybiorę. Mam nadzieję, że nie wdupię się na strefie PvP jakoś. Jak coś, to ja w nocy nie siedzę i nie kopię. Ja tylko z rana, co nie? Co nie? No. Więc w nocy nie. Wszyscy śpią w nocy. Każdy powinien spać w nocy. Nie wiem, co wy robicie w nocy. Czemu was tyle czasami w nocy jest? Jasne, na spokojnie człowiek chce pokopać. A tu co?
Kurna, jaki kilof naprawiłem! To sam siebie zagadałem. No przecież jest tragedia, sam siebie zagadałem, ty. No jeszcze raz lecimy. I cyk. Essa, dobra. I teraz czynimy honory. Item, a dokładnie to mieczyk. Dobra, cyk. I teraz cyk. 35 sharpnessa. Przecież to jest... What the shit? A tutaj mieliśmy w ogóle tego? Fire Aspect mieliśmy. Tak? No mieliśmy, dobra. Już myślałem, że nie mieliśmy sharpnessa, że to jakieś teraz wow. Skoczyło, ale no nie. Dobra, cyk. W pizdu tego kupujemy. Cholera jasna, nikt mnie teraz nie złapie. Będę leciał, pędził milion na godzinę. Aha. Dobra, zobaczmy, kto jest wszystko przed spawnem. Czekam, mam nadzieję, że nikt mnie nie goni, nie widzi mnie. Dobra, jakiś ziomek, dobra. <laughs> Ja, ale mam cykora teraz z tym mieczem i przecież jak go przejebie, to będzie... Pal gumę, dobra, dzida. Pagoni mi już, zostaw mnie! Zmoro nieczysta. O dobra, ziomuś, co ty w ogóle masz? Chodź, przyjacielu, no chodź, chodź, przywitam cię. Pionę zbijemy, chodź. No on z kalego. <laughs> Na lata się nie umie, ty. <laughs> No pojebie mnie. Dobra, ja lecę na jakichś ziomków. Dobra, jeden. <laughs> Oj, kurna, widziałem go. <laughs> No, no. O, wybieg, wybieg. Dobra, dobra, nice, nice. Let's go, let's go, let's go, let's go. O, kolejny. Dobra, nice. <laughs> Jest. Ty, brakuje nam bardzo mało do 1000. rankingu. Nie będzie wstydu przy mamie. <laughs> Jej. Uuu. O, ziomuś, ziomuś. Jest, jest. <laughs> Jest. O, dobra, dobra, przepraszam, przepraszam, cholera jasna. Co? Co się tak denerwujesz od razu? Dawaj, giń! Chodź tu! Kurna, mnie biliście, tak? Gdzieś uciekł, uciekł mi. Nie! Kółka robimy, pół. I ziup, i ziup. No, pal gumę. Ej, bo ja wlecę w nią, wlecę w nią. Ole by było. Jezus. <laughs> O, shit. O. Jak to się <laughs> ma? Jest! Jest! Dobra, let's go. Teraz tylko uciec im. Szybka zawijka. Dobra, tutaj kółko. Cyk, tu cyk, tu cyk. Slalomik. Czemu ja jeszcze prawo jazdy nie zrobiłem? Nie wiem. Ale chyba czas się zabrać, bo to jest dobry znak, że mi tak dobrze idzie. Dobra, trzeba jakieś zrobić zakupki. Ja to lubię robić zakupy. Nie ma chyba coś, co bym mógł kupić i sprzedać to drożej. Chyba nie ma takich rzeczy. Nie mam pomysłu kompletnie, co mógłbym kupić tanio, sprzedać drożej. Dobra, ja mam lepszy pomysł. Zróbmy jedną odskocznię. W jednym odcinku nie będziemy wydawać 150 tysięcy, czyli całego hajsu, żeby go zainwestować. Tylko mam teraz lepszy pomysł. Piszcie w komentarzach, bo wy tak lubicie pisać komentarze, ja lubię sobie je czytać. Napiszcie w komentarzach, na co wydać ten hajs. Jak go zainwestować, albo w ogóle może na coś po prostu wydać i tyle. Więc piszcie, wiem, że jesteście osobami kreatywnymi. I co, zapraszam was wszystkich oczywiście na n1mc.pl, na jedyny prawilny serwer Minecraft, na wersję 1.16.5, na box PvP 1, bo tutaj akurat graliśmy. I co? Trzymajcie się, nara!